Synu mój, córko moja, pozwól, że te słowa dotkną twojego serca dziś. Usłysz głos swojego Stwórcy, który mówi nie z wymaganiem, lecz z czułością. W tej chwili chcę otulić cię czystym powietrzem mep Królestwa. Nie tym, który przynosi ulgę na chwilę, ale prawdziwą pokój, pochodzący z wysokości. Wiesz, dlaczego mogę dać ci odpoczynek? Bo znam każdy szczegół twojego życia, każda myśl, która trzyma cię w nocy, każdy lęk szeptany do serca, każda rana, która jeszcze krwawi, każdy sen, który zdaje się odległy. I mimo to mówię ci, ulga jest blisko. Moje słowo mówi, niczego się nie martwcie, ale wszystko ujawniajcie Bogu w modlitwie i błaganiach z podziękowaniem. Filipy 4:6. Dzisiaj mówię ci, przynieś mi swoje troski. Nie potrzebuję idealnej siły, tylko potrzebuję, byś przyszedł, byś oddychał ze mną, modlił się ze mną, wierzył ze mną. Wiele głosów próbowało cię przekonać inaczej. Mówiły, że zawiodłeś, że już nie ma czasu, że niektóre marzenia są poza twoim zasięgiem. Ale ja mówię coś innego. Ty pójdziesz naprzód. Twoje marzenia nie były daremne. Twoja historia ma jeszcze strony pełne cudów. Tak, były porażki, były blizny, były miejsca w tobie, które nadal krwawią. Ale ja jestem lekarzem twoich wnętrzności, odbudowicielem twoich dni, strażnikiem twojej duszy. A teraz chcę odnowić twoje serce tą obietnicą. Dni smutku dobiegają końca, światło uzdrowienia świeci na ciebie, a przyszłość pełna pokoju jest przygotowana dla ciebie i twoich bliskich. Nie przypadkiem tu jesteś. Było to zaplanowane. Była to wola. I właśnie teraz mówię do twojego ducha. Nie bój się okoliczności. Nie wątp w moją obecność. Nawet gdy wszystko zdaje się chwiać, moja miłość pozostaje stała. Drogi synu, droga córko, cenny jesteś w moich oczach i nic tego nie zmieni, ani błędy z przeszłości, ani porażki ostatnich dni, ani słowa, które ktoś powiedział o tobie. Możesz był się potknąć, ale ja byłem tam, by cię podnieść, by odrodzić to, co zostało utracone, by ponownie rozniecić iskrę twojej wiary. Czuj teraz ciepło mojej błogosławionej obecności. Czuj ciężar opadający z twojego serca, bo mówię życiu do twojej duszy. Każdy krok, który uczynisz, będzie pod moją łaską. Każda decyzja, którą podejmiesz razem ze mną, będzie miała mądrość. Każde przedsięwzięcie będzie miało moje błogosławieństwo. I choć złodzieje mogli spróbować cię okraść, Nie dopuszczę do tego, bo chronię to, co jest moje. A ty należysz do mnie. Przyjdź do mnie. Znajdziesz spoczynek dla swej duszy. Spoczynek zbudowany z pokoju, jasności i odnowionej nadziei. Twoja przeszłość nie definiuje twojej przyszłości. To moja obietnica ją kształtuje. I ona żyje, ona działa i nadchodzi. Dzisiaj zapraszam cię, byś uwierzył, byś otworzył swoje serce, byś pozwolił mi zająć miejsce, które zawsze było moje, bo ja cię kocham. Bardziej, niż możesz sobie wyobrazić. I czekam na ciebie z otwartymi ramionami, z koroną zwycięstwa, z namaszczeniem odnowy. Jeśli poczułeś dotyk Ducha Świętego dzisiaj, zostaw swoje amemi w komentarzach. A jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, podziel się nią z kimś, kto też dziś jej potrzebuje. A jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, kliknij dzwonek. Dzięki temu otrzymasz bezpośrednio na swój ekran kolejne słowa, które pobłogosławią twój dzień i odnowią twoją nadzieję. Do następnego filmu z nowym słowem Bożej miłości. Bóg błogosławi.